T V G dziewięć. Na temat islamu, obrońcy cywilizacji łacińskiej, obrońcy wolności i tradycji w Europie mówią bardzo różnie. Niektórzy uważają muzułmanów za naszych największych sojuszników w walce z globalizacją i zniszczeniem naszej cywilizacji i w ogóle wszelkich cywilizacji. Niektórzy uważają islam za śmiertelne zagrożenie dla Europy. Czy rzeczywiście sprawa jest tak kontrowersyjna? Moim zdaniem nie. No, moim zdaniem jest sprawa prosta. Islam jest zagrożeniem i to poważnym w Europie. Islam europejski, czyli Bośnia, czyli Kosowo, czyli rozwydrzeni muzułmańscy imigranci we Francji, no i pomału też tam są trzyma-, w Wielkiej Brytanii, chociaż tam są trzymani w jakoś, w jakichś tam ryzach, ale, ale też głowy podnoszą. No i w Europie, w Europie jest to, jest to niewątpliwe zagrożenie. Mówi się o niebezpieczeństwie muzułmańskiej Europy. Muzułmańskiej Europy nie będzie, ponieważ tutaj chrześcijaństwo jest zbyt mocno zakorzenione. Natomiast napływ imigrantów islamskich, tworzenie nowych państw islamskich zrobi z Europy taki cywilizacyjny miszmasz, cywilizacyjną pulpę, taką mechaniczną mieszankę i co doprowadzi w ostateczności do, do stanu acywilizacyjnego. Natomiast islam jest rzeczą moim zdaniem pozytywną i naturalną i jest naszym sojusznikiem w Azji i w Afryce. On ma tam swoje odwieczne miejsce. Poza tym jest, jest cywilizacyjnie akurat w tamtych regionach sprawą pozytywną. Jak pisał Koneczny, w cywilizacji arabskiej jako jednej niewielu poza, poza cywilizacją łacińską pojawiają się zaczątki personalizmu na przykład. No to, to, nie, to jest taki personalizm w powijakach daleki od cywilizacji łacińskiej, ale w ogóle jest, bo w większości współczesnych cywilizacji personalizmu nie ma ani krzty, nie ma, nie ma go w cywilizacji żydowskiej, w bizantyjskiej, w turańskiej, tam jest, tam jest totalna gromadność. Także jeszcze raz mówię i powtarzam, że Islam jest, jest naprawdę poważnym zagrożeniem w Europie. Natomiast w Azji i w Afryce uważam, że islam, a nawet, nawet ruchy takie islamistyczne, fundamentalistyczne nie są naprawdę zagrożeniem dla naszej łacińskiej cywilizacji, a są w pewnym sensie sojusznikiem w walce z globalizacją.